Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie bardzo smaczny rodzinny obiad, a mianowicie będzie to duszony królik. Zobaczcie, mam tutaj taką piękną tuszkę królika, którą za chwileczkę podzielimy, obsmażymy i będziemy dusić. Do tego przygotuję ziemniaki z warzywami duszone w śmietanie, czy podduszane pod koniec śmietanie. To jest bardzo klasyczny obiad. Zamiast królika dusić w śmietanie, to my zrobimy dzisiaj ziemniaki w śmietanie, a królika zrobimy tylko i wyłącznie z majerankiem, który idealnie tutaj będzie pasował. A więc co, do dzieła. Pierwsze, co musimy zrobić, to podzielić królika na części. Czynność wcale nie jest trudna, a królik jest bardzo zdrowym mięsem. Idealnie się nadaje właśnie na takie rodzinne obiady. Królik podzielony na mniejsze kawałki, więc teraz musimy go przyprawić. Oczywiście solą, świeżo roztartym czarnym pieprzem. Dodam łyżeczkę musztardy. Mówiłem, że tylko w majeranku, ale zapomniałem powiedzieć o musztardzie i koncentracie pomidorowym. Na razie tylko tak ciapnę, za chwileczkę wszystko rozprowadzimy. To jest musztarda pikantna. Teraz koncentrat pomidorowy. Również tak na razie tylko ciapnę. Zaraz to wszystko my sobie tutaj rozmasujemy. I majeranek. W tej chwili dam tylko tyle. I teraz, tak jak mówiłem, rozprowadzamy wszystko po mięsie. I teraz jeszcze dodam troszkę majeranku.
Piękny zapach się unosi od majeranku. Dobrze. Królik przyprawiony, więc teraz musimy go obsmażyć. Ale zanim położę królika na patelni, musimy go opruszyć w mące. Chodzi o to, żeby pięknie się zrumienił, mięso się zamknie i będzie bardziej soczyste. Bo królik jest mięsem bardzo chudym i na to musimy bardzo uważać. I na mocno rozgrzanym tłuszczu obsmażamy królika. Królika rumienimy z każdej strony. Teraz musimy odwrócić. Zobaczcie, jak się piękny zrobił. Królik pięknie zrumieniony. I na patelnię ląduje druga porcja. Naczynia, na których dzisiaj gotuję, pochodzą od polskiej firmy Valdinox. Są to naczynia z powłoką non-stick, więc nic tutaj do nich przybierać nie będzie. Bardzo ładnie się prezentują, fajny design, szybko się nagrzewają. No i zobaczcie, dzisiejszy komplet idealnie pasuje do tego rodzinnego obiadu. Zbieramy wszystko z patelni. Dokładnie. Wlewam jeszcze troszkę wody. Opruszam jeszcze delikatnie majerankiem. Zakrywam i wkładam do piekarnika na półtorej godziny. Piekarnik rozgrzany mam do stu osiemdziesięciu pięciu stopni. Królik piecze się w piekarniku, zostało do końca jakieś pięćdziesiąt minut, więc zaczynamy drugą część naszego obiadu. Yy, trzeba ugotować marchewkę, pietruszkę i ziemniaki. Ziemniaki są yy, niewielkie, specjalnie takie wybierałem i przekroiłem na pół. A więc wrzucamy je teraz do garnka.
Razem z wodą, a marchewkę pokroję w drobniejsze części. Doleję trochę wody, bo jest za mało. Trzeba posolić. Ziemniaki, marchewka i pietruszka wstawione, więc ja mam chwilę czasu na to, by pokroić jedną niewielką cebulę i posiekać trzy ząbki czosnku. Do tego pokroić trochę zieleniny, bo będzie nam bardzo potrzebna, bo ta potrawa bez zieleniny nie istnieje. Cebula pokrojona, więc bierzemy się teraz za czosnek. Ziemniaki i marchewka z pietruszką są już gotowe, więc musimy to odcedzić. Na patelnię wrzucam pokrojoną w kostkę cebulę. Cebulę trzymam na patelni do momentu, aż się pięknie zeszkli. Następnie wrzucam posiekany czosnek. Czosnek musi być tylko delikatnie podsmażony. On musi puścić aromat, my musimy go poczuć. I dopiero wlewamy śmietankę. Nie wlewam jej zbyt wiele. Jak na początek. Po wrzuceniu ziemniaków będę widział, czy mogę dodać więcej śmietanki, czy nie. Od razu możemy przyprawić solą i pieprzem. I teraz przekładam zawartość durszlaka. Myślę, że będę tak dusił dziesięć minut. Niczym nie przykrywamy. Yy, śmietanka musi się delikatnie zredukować. Jak już śmietanka yy, porządnie zaczęła gęstnieć i zostało nam jakieś pięć minut yy, do końca, wrzucamy zieleninę. Koperek i natkę pietruszki. Ależ to apetycznie wygląda. pięć minut i gotowe. Nakładamy i próbujemy. Najpierw ziemniaki lądują na talerzu. Ależ one apetycznie wyglądają.
Myślę, że dla mnie tyle wystarczy. I teraz bohater dzisiejszego odcinka. Duszony królik z przyprawie majerankowo-musztardowej. Ło. Ależ zapach się unosi. Kawałeczek, on aż się, zobaczcie, rozpada. Jest tak delikatny, tak mięciutki. W rondlu jeszcze wytworzył się sos, którym poleję jeszcze sobie królika na talerzu. O. Spójrzcie, jaki królik jest delikatny. Wow. A jak pachnie. Mm. Mm. A ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego. Bo mój obiad dziś smaczny jest na sto procent.